Tak jak tutaj mamy właśnie odległości, schemat stateczności, czyli stateczność jest to zachowanie równowagi danego wózka, znając środek ciężkości, ale często, tak jak tutaj mamy, ładunku nie pobieramy do końca. Załóżmy, ta paleta będzie przesunięta, czyli środek ciężkości tej palety plus jeszcze ta odległość, tak? Czyli mamy już wtedy, załóżmy paletę euro, czyli mamy 60 cm z tej wartości i załóżmy 20 tutaj, już mamy wtedy 80 cm. W dalszej części zaraz zobaczycie sobie, jakie to są odległości, jak ten diagram udźwigu maleje, czyli ile mniej możemy podnieść. Punkt środka ciężkości to jest przednia oś, tak? To jest ten oś stateczności, czyli tak jakbyśmy narysowali sobie bujawkę dla dzieci, tak? Czyli tu mamy przeciwwagę w tym miejscu, tu mamy ładunek, tak? To żeby zachować równowagę, musi być równa wartość. Jeśli zrobimy maszt od operatora, oczywiście ten środek ciężkości nam ucieknie, tak? I w tym momencie może dojść do utraty stateczności. Utrata stateczności pojawia się tym, że tutaj wózek zaczyna się nam unosić. No to już jest ekstremalne. I pamiętajmy, że nie dociążamy tutaj żadnym człowiekiem. Tak, nie wolno nam korzystać z pomocy innych osób, że będą nam dociążać tutaj wózek z tyłu. Też widziałem wózek dociążony klockami betonowymi, ale przy budowie wózka maszt ma swoją nośność, łańcuch ma swoją nośność. Tak, że tutaj przeciążymy raz, drugi, dwa razy nam się uda, a za trzecim razem dojdzie do wypadku, do awarii.